Kleszcze to dobrze wszystkim znane niewielkie pajęczaki. Łatwo je rozpoznać po owalnym kształcie i charakterystycznym ryjku, który służy do picia krwi. Gdy jednak przyjrzeć mu się z bliska, nie wygląda on sympatycznie. Jest jak piła łańcuchowa, swoista koparka do grzebania i zagłębiania się w skórze. Kleszcze inaczej niż komary wczepiają się w skórę swojego żywiciela nie na kilka czy kilkadziesiąt sekund, a na kilka dni. Stąd też ich narząd służący do pobierania pokarmu to nie rodzaj igły, a potężny aparat, niczym sprzęt wiertniczy nie tylko wkopujący się w skórę, ale także na stałe się do niej przytwierdzający. To dlatego kleszcza tak trudno usunąć. Pytanie jednak, dlaczego nic nie czujemy, gdy kleszcze swoimi harwesterami drążą w naszej skórze i często dopiero po czasie, i to najczęściej przypadkowo je spostrzegamy. Odpowiedź? Te cwane bestyjki znieczulają nas miejscowo na czas zabiegu czymś w rodzaju lidokainy stosowanej w lecznictwie. Bez tego zapewne nie byłoby im tak łatwo. Choć w Polsce notuje się dziewiętnaście gatunków kleszczy, najczęściej mamy do czynienia z tym Ixodes ricinus, zwanym kleszczem pospolitym. Charakterystyczne czerwone ubarwienie z czarnym kółkiem na grzbiecie to cecha właściwa tylko samicom. Dorastają one zaledwie do kilku milimetrów. Gdy jednak wczepią się w skórę żywiciela, potrafią wypić tak dużo krwi, że zwiększają swoją masę nawet dwieście razy. Samce są nieco mniejsze od samic, całe ciemne z jasną obwódką. Nie wypijają tak dużo krwi jak samice. Wszystkie kleszcze mają trzy stadia rozwojowe i w każdym z nich wyglądają inaczej. Świeżo wykluta z jaja larwa jest bardzo mała i ma tylko trzy pary odnóży. Nimfy mają cztery pary odnóży, podobnie jak formy dorosłe. W każdej z faz rozwojowych kleszcze pospolite, podobnie zresztą jak wiele innych gatunków kleszczy, żerują na innym żywicielu. Po napiciu się krwi odczepiają się od skóry, przechodzą przeobrażenie, rosną i szukają kolejnego, z reguły już większego żywiciela. W ostatniej fazie zamiast przeobrażenia samice składają jaja. A zatem potrzebnych jest przynajmniej trzech żywicieli do zatoczenia pełnego koła cyklu i to właśnie tu kryje się cały problem związany z kleszczami. Kleszcze same w sobie w zasadzie nie wyrządzają nam większej krzywdy. Ich ukłucie nie jest bolesne ze względu na znieczulenie, a ilość pobranej krwi jest niewielka. Sęk w tym, że kleszcze same wykorzystywane są do niecnych celów przez inne, mikroskopijne organizmy, bakterie, wirusy i pierwotniaki, które niczym pasażerowie na gapę wykorzystują kleszcze jak autokar z darmową podwózką.
To nie kleszcz jest niebezpieczny, a to, co znajduje się w jego środku. Podobnie jak to nie komary są zabójcze, a podróżujące w nich pierwotniaki, które powodują malarię, najbardziej zabójczą chorobę pasożytniczą na świecie. Kleszcze, gdy wychodzą z jaja, mają mikroskopijne rozmiary. Są w stadium larwalnym, mają trzy pary odnóży i co najważniejsze, w zdecydowanej większości wolne są od bakterii i wirusów, bo nawet jeżeli ich matka była zakażona, to bardzo rzadko zdarza się, że chorobotwórcze patogeny przenoszone są na młode. Larwa po wyjściu z jaja posiada pewien zapas energii, ale nie wystarczy on jednak na długo i do dalszego rozwoju konieczne jest napicie się pożywnej krwi. Krew nie płynie w rzekach, nie spada też z nieba, płynie w żyłach zwierząt. A zatem przed larwą stoi niełatwe zadanie znalezienia żywiciela. Jak to jednak zrobić, gdy jest się kompletnie ślepym? Tak, kleszcze są ślepe. Swoich ofiar nie namierzają przy pomocy wzroku, a przy pomocy węchu, co dla nas, istot polegających głównie na zmyśle wzroku, wydaje się być kompletną abstrakcją i misją niemożliwą. Rzeczywiście nie jest to łatwe zadanie i większość larw nie jest w stanie mu sprostać i po prostu ginie z głodu. Selekcja naturalna. Misję ukończą tylko najlepsi. Kleszcze na przednich odnóżach posiadają tak zwany narząd Hallera i to on umożliwia im namierzenie ofiary. Narząd Hallera to w głównej mierze narząd węchu. To tak jakbyśmy my nos mieli gdzieś w okolicy kciuka. Jednak to nie wszystko. Narząd ten dodatkowo reaguje także na bodźce mechaniczne, ruch powietrza, a prawdopodobnie także na temperaturę oraz wilgotność. To cała aparatura, która musi wystarczyć larwie do znalezienia pierwszego w życiu żywiciela. Jako że larwa jest mikroskopijna, z reguły natrafia na małe zwierzęta chodzące po ziemi. Najczęściej gryzonie, jaszczurki czy małe ptaki. Gdy szczęście się do niej uśmiechnie, wczepia się w skórę jakiejś myszki i wreszcie po raz pierwszy w życiu może się pożywić. Wypija ile tylko może, na zapas, tak by mieć siłę na kolejne dwie misje, które na nią czekają. To właśnie w tym momencie wraz z krwią larwa zasysa czasem także bakterie, wirusy i pierwotniaki, które będą jej towarzyszyć już do końca życia i zakażać kolejnych żywicieli. Po najedzeniu się larwa odpada od skóry. Zyskawszy potężny zapas paliwa, żyje w ukryciu trzy cztery tygodnie, rośnie i wreszcie przeobraża się w nimfę. Kolejne, większe i ośmio już nogie stadium rozwoju.
Druga misja wygląda podobnie do pierwszej. Dla nas ludzi to właśnie nimfy są najbardziej niebezpieczne. Wciąż są malutkie, trudno je zauważyć na skórze, a do tego mogą być już zakażone na przykład bakteriami z rodzaju Borrelia, wywołującymi boreliozę, bądź wirusami wywołującymi kleszczowe zapalenie mózgu. To dwie najbardziej niebezpieczne choroby przenoszone przez kleszcze w naszej strefie klimatycznej. Jak widzicie na tym wykresie, liczba przypadków diagnozowanej boreliozy od lat dziewięćdziesiątych w Polsce ciągle rośnie. Liczba zachorowań co roku sięga już tysięcy. W zeszłym roku zdiagnozowano dwadzieścia pięć tysięcy przypadków boreliozy i ponad sześćset przypadków kleszczowego zapalenia mózgu. W latach dziewięćdziesiątych diagnozowano tylko kilkaset przypadków boreliozy i zaledwie kilkadziesiąt przypadków K Z M. Czy zatem mamy do czynienia z inwazją kleszczy w naszym kraju? Co roku na wiosnę mówi się o inwazji kleszczy, bo gdy robi się cieplej, kleszcze ruszają masowo na poszukiwanie żywicieli. Pytanie jednak, czy rzeczywiście kleszczy jest więcej niż przed laty, czy to tylko złudzenie? Wiele przesłanek wskazuje na to, że kleszczy rzeczywiście jest coraz więcej w Polsce. Faktem jest, że co roku rośnie liczba zdiagnozowanych chorób odkleszczowych w naszym kraju. To oczywiście nie musi od razu znaczyć, że wzrosła liczba kleszczy, a może wskazywać na inne czynniki, na przykład lepszą diagnostykę, częstsze wyjazdy czy więcej czasu spędzanego na łonie natury przez Polaków. Z drugiej jednak strony wiadomo, że łagodniejsze zimy, wcześniejsze wiosny wydłużają okres aktywności kleszczy, ułatwiają im rozród i powiększanie populacji. Wiadomo także, że w naszych lasach od lat dziewięćdziesiątych znacznie wzrosła liczba jeleni, saren, dzików, a także lisów, które stanowią ważną bazę żywicieli dla kleszczy. Dzięki nim nimfy oraz dorosłe osobniki łatwo znajdują żywicieli i mogą wydawać liczne potomstwo. Nimfy i dorosłe kleszcze z reguły bazują właśnie na większych ofiarach, atakując przy tym także ludzi. Poza tym badania naukowców na Polesiu wykazały, że w ostatnich latach znacząco wzrosło zagęszczenie drugiego, najbardziej licznego w Polsce gatunku kleszcza, kleszcza łąkowego. Zauważono również, że o ile wcześniej występował on tylko na wschodzie naszego kraju, teraz rozprzestrzenił się także na resztę kraju. A zatem tak, inwazja postępuje i prawdopodobnie musimy przygotować się na to, że kleszcze będą rosnącym problemem w naszym kraju, a z czasem coraz liczniejsze będą także południowe gatunki kleszczy. Jak wspomniałem, spotkać można u nas dziewiętnaście gatunków kleszczy, ale większość z nich nie pasożytuje na ludziach. Niektóre gatunki to kleszcze czysto tropikalne, przynoszone do nas przez migrujące ptaki, ale nie będące w stanie póki co przezimować w naszym kraju. Wraz z ociepleniem klimatu może to się jednak stopniowo zmieniać. Czy zatem jest się czego obawiać? Czy należy stronić od łąk i lasów? Strach z reguły ma wielkie oczy.
Kleszcze rzeczywiście mogą być niebezpieczne, czasem śmiertelnie wręcz niebezpieczne, ale tak naprawdę z reguły najbardziej niebezpieczne wcale nie są dla ludzi spędzających dużo czasu na łonie natury, a dla tych, którzy kontaktów z przyrodą mają niewiele i nie wiedzą, czym są kleszcze, gdzie można je złapać i jak należy się z nimi obchodzić. Nie taki diabeł straszny, jak go malują. Zobaczcie sami. Kleszcze nie skaczą z drzew. One w ogóle nie skaczą. Aby złapać żywiciela, zazwyczaj wspinają się na niewielkie krzewy bądź kłosy traw i czekają tam, aż przechodzące obok zwierzę otrze się o nie. Kleszcz, czując ruch, zapach i ciepło, rozpościera przednie, zakończone haczykami odnóża i zaczepia się o sierść, skórę bądź ubranie w przypadku człowieka. Nie wchodzi wysoko, bo nie miałby szans na spotkanie ofiary. Większość kleszczy siedzi na kłosach traw, nisko, zazwyczaj poniżej jednego metra. Kleszcze najczęściej przyczepiają nam się do nóg. Łatwo możecie zrobić doświadczenie. Założyć jasne, dresowe spodnie, po czym przejść w nich po łące z wysoką trawą kilkadziesiąt bądź kilkaset metrów gdzieś pod lasem. Potem zatrzymać się i policzyć czarne kropki, łatwo widoczne na jasnym materiale. Kleszcza najłatwiej złapać właśnie w wysokiej trawie. Gdy jednak potem zrobić to samo po raz kolejny, ale wcześniej spryskać spodnie i buty mocnym środkiem na kleszcze zawierającym D I T, kleszczy na spodniach nie będzie wcale. Proste i skuteczne. Po drugie, kleszcz, aby przekazać swojemu żywicielowi koktajl bakterii, musi być wczepiony w skórę ponad dobę, a i to wcale nie gwarantuje zakażenia. A zatem gdy usuniemy kleszcza wieczorem bądź nawet następnego dnia, nie musimy obawiać się boreliozy. Poza tym większość kleszczy wcale nie jest nosicielami bakterii wywołujących boreliozę. Szacuje się, że w Polsce średnio trzydzieści procent kleszczy ma w sobie chorobotwórcze bakterie, choć odsetek ten zależy od regionu i na Podlasiu na przykład jest wyższy. W przypadku K Z M odsetek ten jest dużo niższy. Leśnicy, myśliwi czy osoby spędzające dużo czasu w lesie z reguły mają odpowiednią wiedzę na temat kleszczy. Po wędrówkach biorą prysznic i dokładnie oglądają swoje ciało, co w zasadzie gwarantuje bezpieczeństwo. Poza tym osoby przezorne mogą się zaszczepić. Szczepionka na kleszczowe zapalenie mózgu rozwiązuje problem tej choroby. Na boreliozę póki co nie ma szczepionki, ale jedna z francuskich firm prowadzi ponoć nad nią pracę i ogłosiła już, że najpóźniej w dwa tysiące dwudziestym piątym roku wprowadzi ją do sprzedaży.
Załóżmy jednak, że nie ma szczepionek. Czy jest się czego obawiać? I tak, i nie. Są osoby, które całymi dniami chodzą po lasach, wieczorami wyciągają ze swojej skóry po kilka, kilkanaście kleszczy i nigdy nie zachorowały. Są też przypadki odwrotne. Osób, które w zwykłym parku złapały kleszcza, a potem długo leczyły się na boreliozę. No cóż, magia natury ma dwie strony medalu. Tą przyjemną, ptaszki, motylki oraz mniej przyjemną, drapieżniki, choroby i pasożyty. One także są nieodłączną częścią natury. Wiadomo, że kleszcze istnieją od milionów lat. Najstarszy znaleziony kleszcz zatopiony w bursztynie pochodził sprzed dziewięćdziesięciu milionów lat. A zatem grasował w czasach dinozaurów i prawdopodobnie żerował na żółwiach, ptakach i dinozaurach właśnie. Być może w tamtych czasach istniały także gigantyczne kleszcze żerujące na przykład na ogromnych zauropodach. Czy miały wielkość pięści, czy były jeszcze większe? Jedno jest pewne. Kleszcze są taką samą częścią natury jak inne zwierzęta. Wiadomo, że słynny Otzi, człowiek lodu, którego ciało zamarzło pięć tysięcy trzysta lat temu i zostało znalezione na lodowcu alpejskim w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, zachowane w bardzo dobrym stanie, także cierpiał na odkleszczową boreliozę, jak wykazały badania. Poza tym wykryto u niego także całą masę innych schorzeń wywołanych przez rozmaite pasożyty i patogeny. Otzi, mimo całego bagażu schorzeń, zwyrodnień stawów i rozmaitych bólów, funkcjonował i był zapewne dobrym myśliwym, sądząc po znalezionym przy nim mięsie i ekwipunku. Zmarł w wyniku ran odniesionych w walce. W jego ciele znaleziono grot strzały. W przeszłości takie przypadki nie były niczym nadzwyczajnym. Większość ludzi miało pasożyty, borykało się z infekcjami. Stąd też nasze organizmy ewolucyjnie przystosowane są do walki i funkcjonowania z nimi przez bardzo długi czas. My, żyjący w czasach współczesnych, mamy tę przewagę, że dysponujemy nie tylko repelentami na kleszcze oraz ogromną wiedzą na temat zakażeń i tego, jak ich unikać, ale także dysponujemy wysoce rozwiniętą medycyną, która pomaga nam w walce z pasożytami i patogenami. Podsumowując, kleszczy oczywiście nie można lekceważyć, ale nie można też z ich powodu popadać w paranoję. Kontakt z naturą daje nam tak wiele korzyści, tak pozytywnie wpływa na stan naszego zdrowia psychicznego i fizycznego, że unikanie go z powodu kleszczy może bardziej nam zaszkodzić niż sam potencjalny kleszcz. Przemyślcie to. Na dziś to wszystko. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam. Cześć!